Radna Sojuszu Lewicy Demokratycznej Ewa Koś poinformowała śledczych o według niej niejasnych powiązaniach partyjno-biznesowych i uchybieniach w księgowości w procesie prywatyzacji przychodni portowej w Szczecinie. Według radnej jej działanie wywołało w zarządzie województwa strach i niepokój.
Odwołam się do obyczajów politycznych, które ostatnio zapanowały w sejmiku. Widocznie zarząd został mocno zdenerwowany naszymi poczynaniami, ponieważ argumenty opozycji są nazywane przez pana marszałka argumentami durnymi. Natomiast działalność również opozycji jest porównywana do prostoty konstrukcji cepa.
Marszałek miał wykazać się arogancją wobec polityków lewicy i ich zapytań. Kolejna konferencja prasowa w tej sprawie to forma przypomnienia, by sprawa nie została zamieciona pod dywan.
Pan marszałek Geblewicz macha ręką, kiedy jest pytany o sprawy związane z wątpliwościami odnośnie prywatyzacji. I ja uważam, że no, przykro mi to powiedzieć, ale muszę powiedzieć, że jest to arogancja, jeżeli mówi się, odpowiada się atakiem na atak, jeżeli funkcjonariusz publiczny, jakim jest pan marszałek, mówi, a kto miał zostać prezesem nowej spółki? Pan Wieczorek? Czy to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego prezes spółki portowej z ograniczoną odpowiedzialnością w konflikcie interesów prowadzi finanse publicznej jednostki?
Rzecznik lokalnego SLD Albin Majkowski deklaruje swoje zaufanie do marszałka Geblewicza, zaznaczając jednak, że on sam może być wprowadzany w błąd.
Apelujemy do pana marszałka, aby pan marszałek zrobił przegląd swoich kadr, o którym sygnalizowaliśmy zaraz po powołaniu składu osobowego tego zarządu. Sugerowaliśmy, że pan marszałek jest praktycznie jedyną nową osobą w tym składzie zarządu.
Podczas konferencji prasowej poruszono jeszcze jeden kontrowersyjny temat. Na ostatniej sesji sejmiku radni przyznali 300 tysięcy złotych placówce, której działanie nie jest zadaniem wojewódzkim. Dariusz Wieczorek zapowiedział doniesienie do Regionalnej Izby Obrachunkowej w tej sprawie.
Pozycja po pozycji jest dokładnie tak samo. Przyznam się szczerze, jak funkcjonuję w życiu gospodarczym tyle lat, jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, aby co do grosza po roku stan zobowiązań był taki sam. To rodzi <laughs> chyba ewidentnie nasze poważne obawy, czy mamy do czynienia dzisiaj z rzetelnymi rachunkami, jeżeli chodzi o przychodnię portową.
Na niekorzyść.
Ostatnia aktywność radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej w sprawach województwa jest godna uwagi. Pytanie tylko, czy to próba zainteresowania mediów, czy rzeczywiście odkrycie poważnych nieprawidłowości. Sprawą będziemy się przyglądać.